Witamy w pierwszym materiale z Mistrzostw Świata WBC 3 2v2. Ze mną Arek.
Witam.
Gramy przeciwko Wypłoszkowi Gerappie. Ja gram Imperium, Arek Demonem. Wypłoszek i Gerappa grają Mrocznym Krasnalem i Mrocznym Elfem. Pierwszy mecz turnieju, 1/8 i gramy do dwóch wygranych meczy. Sędziowie to Skowron i Mati.
Mieszamy beton. Cytując klasyka. Dobra. Pamiętaj, 100 metalu. 100 kryszki. A ja ci daję 100 metalu. Nie zapomnij, Cinek.
Mhm.
Dobra.
Mów, głupcze.
No, słyszę odgłosy z twojej gry, Aro, i to tak bardzo.
Dobra, zaraz w międzyczasie to ogarnę.
Ale mogę, może dam radę. 100 krychy masz, Arek zielony.
100 metalu, Cinek. Poszło.
Chwała dla głupcze. Co to?
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Będziecie cię. To mi się bardziej podoba.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Co teraz, panie?
A no, a ty nie masz na słuchawkach mnie?
Mam cię na słuchawkach, Cinek.
No to nie wiem, czemu słyszę twoje odgłosy z giery.
Plażę.
Ustawienia. No ja mam na niską grę, to po prostu przyciszę trochę słuchawki. O.
Uważaj.
Ile mnie zająłeś?
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
To musiałem, kurde,
Co znowu? Mów, głupcze. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
No to pojedynczy ten wiaczek sobie do kamulca pójdzie.
Ukarz mnie, panie!
Dobra, mam te dwa.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Dobra, ty ja zmory robię, a nie te.
Co znowu?
Jeszcze gorzej, strasznie głośno słyszę to, co masz w grze.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Bądź dla mnie okrutny, panie!
Dobra, ja
Uważaj!
Potrzebujesz więcej kamieni.
te trzy robię.
Daj mi więcej, więcej!
Potrzebujesz więcej kamieni.
Nie. Trzy.
Chwała pladze. Bądź dla mnie okrutny, panie!
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O kurde, Aro. Nie będę cię w ogóle słyszał.
No ja nic nie poradzę, nie wiem dlaczego tak jest.
Mów, głupcze.
Wcześniej tak nie było.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
To mi się bardziej podoba.
Co znowu?
Panie! Na każde twoje skinienie! Ukaż Chwała pladze.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Twoje skinienie!
Dobra.
Potrzebujesz więcej kamieni.
Daj mi więcej, więcej!
Nareszcie. Ach, nareszcie.
Nie! Bądź dla mnie okrutny, panie!
Mów, głupcze. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Ło, jaki hero, ty. Z 20. Uważaj, bo on ma 20 damage'a, nie?
Co znowu?
A gdzie jest?
Przy kopalniach tam. Na środku.
Masz nowe jednostki.
Masz coś kamienia? To te trzy bym sobie zrobił.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tego bohatera to będę musiał w kilka zmur wziąć, bo on jest, no, jest. Dobra, to te trzy robię.
Badania zakończone.
Wypuszczam zmory w pole.
To mi się bardziej podoba. Nareszcie. To mi się bardziej podoba. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Róg sobie przejmij.
Bardziej podoba. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Kurde, no.
Będziecie cierpieć.
Nareszcie.
Prawie mi hero padł.
Twoje sam przed tobą.
Badania zakończone.
Chwała pladze. Nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba.
Oddziały zostały zaatakowane.
Dobrze, kopalnię im zniszczyliśmy, rogi mamy.
Badania.
Teraz na środku stoimy razem.
Mów, głupcze.
Ja przejąłem sobie ten dół.
Dobra, dawaj na środek, stoimy razem, pilnujemy kopalni.
Co teraz? Na każde twoje skinienie. Pełzam panie.
Ty, no ja już te 4 robię, nie? Także mi to idzie jakoś sprawnie w uj. Dlaczego? I wszystkie buffy mam. Tak źle.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Ukaż mnie, panie, panie.
Złota masz może?
Czekaj, zniszczę mu ten golemiarnię.
Chcesz czegoś?
Atakuję tego. Mrocznego krasnala.
Badania zakończone.
Co chcesz, Cinek? Złota? 200. Niszczę mu wieżę mrocznemu krasnalowi.
Git, ja się w tym czasie rozwinę.
No złoto mu niszczę pierwsze.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Ty, no ja po prostu sobie niszczę tego mrocznego krasnala. Tak o.
Badania zakończone.
Mów, głupcze. To mi się bardziej podoba.
Sam przed tobą, panie. Tak. Bądź dla mnie okrutny, panie.
Mogę ci dać jeszcze 300 złota.
Mhm.
Ty, no ja natural zniszczyłem temu mrocznemu krasnalowi.
Pełzam przed tobą, panie.
Badania zakończone. Masz zbyt wielu ludzi.
Dobra, to teraz w drugi natural. Wycofaj te zmory, żebyś nie stracił. Dawaj, w drugi natural.
Niszczę to nie...
Wykończymy im dwa naturale. Dawaj.
Dobra, pierwsza balista wyszła.
Ta, teraz w drugi natural. Dobra, ja te cztery klikam.
Twoje skinienie. Pełzam przed tobą, panie.
Wejdźmy po prostu tam środek, patrz. Ja bym to środkiem zraszował.
Masz nowe jednostki.
Ale jak uważasz? Ja już demony zaczynam robić.
Bijmy się razem, podchodzą, bijmy się razem. Przydriftuj w TT.
Poczekaj, ja demony się przerzucam.
Dawaj, bo nas biją.
Ale oni ogniste mają, oni... Nie ma sensu się tak...
Ja też mam ogniste.
Dobra, ale po co się chcesz bić? Jak oni mają te... Lepsze te łuki moim zdaniem
Daj mi więcej, więcej.
niż ty. Po co się bić? Po prostu idźmy sobie w ten natural. I nie masz złota i krychy u góry przejętej.
Wiem, bo mi przejął, ale już nie wychodzę, hero.
No, harpie będę też robił.
Badania zakończone.
Twoje skinienie. Co teraz?
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Wieżę mu niszczę. Jeszcze?
O, poszedłeś sam.
Nie, nie, prawie. No dobra, ale już na demony przeskakuję, to wiesz. I to tam...
No mogłeś powiedzieć, to byśmy mu zniszczyli to, jakbym poszedł z tobą.
Poszedłbyś na środek, zeszedłbyś ze środka i już by go przejęli po prostu. A ja się tak
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ja już mam demony. Masz secreta?
Kamienia mi brakuje.
Nowe
Kamienia?
Tak.
kamieni.
500 cinek.
Pełzam.
A, bo biblioteki budujesz. No ja już mam demony, nie?
Badania zakończone.
A on znowu zabudowuje, chce przejąć natural, nie? Ja tam sobie idę, heroskiem sobie idę złoto i metal przejąć.
Nareszcie.
Ja nie mam, masz krychy?
Mam.
Daj mi złoto i metal, w ogóle złota i metalu nie mam.
A, złoto, metal tak średnio.
No to Lipton trochę. Tylko tego buffa szybko zrobić do tego.
Masz zbyt wielu.
Trzeba by im zniszczyć drugi natural, zanim się rozbujają. Idziemy?
Mów głup.
Próbujemy?
Zbyt wielu ludzi.
Chodź na...
Potrzebujesz więcej kamieni.
Dobra, krasnoluda się odnawia.
Pojedziemy w krasnoluda?
No chyba mi się wydaje, że lepiej będzie.
Nie, dawaj tam w mrocznego elfa. Ma tylko kilka tam baliz, dawaj.
Wielu ludzi.
Mów głupcze.
Badania zakończone.
Uważaj.
Masz zbyt wielu ludzi.
Masz krychę, Cinek.
Pożerać duszę i ucztować w ciemnościach.
Kamienia też masz 500.
Dawaj, idziemy w natural mrocznego elfa, go! Go, go, go! Dawaj na wieżę.
Już? Ja to sobie przelecę nad tym, to wiesz, mi to tam... Ja jego natural zniszczę w tym czasie.
Ból jest
Metalu troszkę mi brakuje.
Rób słonie, rób te słonie.
Badania zakończone.
Jak nie masz co z kamieniem robić. Albo maszyny.
Bijmy się.
cierpienie.
Czekaj, zniszcz to, zniszcz to. I te demony padną. No nie, no nie, nie zjedziemy tego.
To cofajmy. Albo wieżę tylko.
Nie zniszczenia.
Kurde, źle nacisnąłem.
Dobra, ale wieża padła. Dobra, ja te demony zostawiam, bo ja mam drugie tyle.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba.
Czaro już mają.
W ciemnościach sprowadzam.
Muszę na T5 kliknąć. Kliknąłem.
Oddziały zostały zaatakowane. Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Dobra.
Rzeź. Przynoszę cierpienie.
Zabiłem to hero, nie?
Git.
Dobra.
Daj mi więcej.
Gdzie miejsce.
Ja chyba impami przysram, no bo ja nie mam co robić z krychą. Cinek, buduj.
Pożerać duszę i ucztować w ciemnościach.
To mi dawaj.
To nie rób na razie łuczników, dawaj mi złoto na demony, przecież te demony się moje lepiej spłacą niż twoi łucznicy.
Masz 400 zł.
I przestań już robić łuczników, rób tylko słonie. Zalejmy ich taką masą po prostu.
Zguba. Przynoszę. Ból jest wieczny.
Ukaż mnie
Ja przez chwilę przestanę też demony robić, T5 zakolejkuję.
Ej, bo tracimy środek.
T5 robię. Ja sobie przejmuję już kopalnię, ja już mam chill totalny.
teraz.
Masz 500 kamienia. Cinek.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Sprowadzam.
Idą na środek się coś tutaj pultasić.
Masz zbyt wielu ludzi.
Golemami.
Przed tobą, panie.
Jest wieczny.
Nie, dobra, zniszczę tę kopalnię, bo...
Zguba.
Ach, nareszcie. Będziecie cierpieć.
Zniszcz mi pomniki na tym. Kilku łuczników dosłownie poproszę.
Przynoszę cierpienie.
Masz harpie?
Wszystkie
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No to sami łucznicy są, to nawet czaro nie będę potrzebny.
Masz zbyt wielu
Teraz łza przed tobą.
Masz zbyt wielu ludzi.
Bądź dla mnie okrutny, panie.
Przydriftuj tym demonem w balisty.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ból jest wieczny.
Zbyt wiele.
Ręka. Kuba.
Masz zbyt wiele.
Kłopoty.
Kuba. 6. Kuba. Udręka. Kuba.
Badania zakończone.
6. Sprowadzam, przynoszę cierpienie. Sprowadzam.
Dobra, teraz niech sobie strzela swojemu.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kuba. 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 Udręka. 6. Sprowadzam. 6.
Dobra. Te 5 przywołań się robić. Teraz już wieżę przywołań sobie robię.
Skinienie.
Zniszczyłeś mi ten bok?
Pożerać duszę.
Nie słyszę cię.
Zniszczyłeś mi bok? Flankę moją?
Nie.
To zniszcz to.
Przynoszę cierpienie.
Co zniszczyć?
Bym cię...
Posągi?
Dolne kopalnie moje, te po lewej stronie w rogu, rób całe.
Prowadzam.
Posągi?
No.
Pożerać duszę i ucztować w ciemnościach. Ból jest pożerać duszę i ucztować w ciemnościach.
Dobra, ja mam te 5.
Pożerać ucztować w
Potrzebujesz krychy czy kamienia?
Złota na razie.
ciemnościach cierpienie.
No za dużo łuczników.
Ale jak masz jakieś sztuczki, to dawaj, bo handel mam.
<laughs> Tu kipa buduję. Ja mam, no kamienia ci mogę dać na razie, bo ja dopiero zaczynam robić te kamienia, krychy 1000.
Harpie robisz?
Ukończone.
Na razie nie robię, nie widzę sensu.
Nie no, rób harpie.
Pierwsi czaro są, no dobra, to zacznę. No nie, ja widziałem jeszcze tam czaro i nie widziałem po prostu potrzeby.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, wszystko idzie do tego. Na tamtą flankę. Dawaj, puść w Imperium, patrz. Znaczy mrocznego tego, elfa. Mrocznego elfa puść całą armię.
Tak, widzę, widzę.
Zobacz, on tam...
Idę.
Męcz mi z dwóch stron. No, jak się rozdzieli, to ty zrobisz ze swojej roboty i ja ze swojej. Patrz, idzie już do góry, idzie już do góry. I ja tam zaraz wpuszczam demony do niego. No już jest po gierce.
Badania zakończone.
Patrz, widzisz? A czaro puścił. To ja ci tu kilka demonów dam.
Sprowadzam.
Tak.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Nie. Nie.
Sprowadzam.
Kłopoty.
Dobra, idą, to ja sobie też wjadę.
Ból.
Ucieka stamtąd balistami.
2, 6.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Sprowadzam.
Ja na środku też zaatakuję, podzielę tak fajnie te demony, żeby one coś tam faktycznie zrobiły.
2.
Stoisz demonami na naturalu mrocznego.
Idę, idę, idę. Ale ty na razie się ustrzelasz to.
Wszystkich to spotka.
Masz zbyt wielu ludzi.
Przynoszę cierpienie.
Oddziały zostały zaatakowane.
Prowadzam. Rzeź, kuwa, rzeź, rzeź. Prowadzam.
Twoje oddziały zostały jednostki do dyspozycji.
Dobra. Robią mi się czaro, znaczy przywoływacze.
Pożerać duszę i ucztować w ciemnościach.
Przywoływaczów zaczynam robić. Harpie. Na magiczny.
Przynoszę cierpienie.
Uważaj, bo wieże mają chyba wypełnione mocno na tym.
Ale on wszystkie stracił. Także, a tutaj stoję, mogłeś mówić, że stoję. A my możemy już wjeżdżać, oni nie mają już gospodarki, nie? Tu już niszczę w ogóle ich, zobacz. Oni nie mają już gospodary, oni są bez hero odcinek, nie ma co tego omawiać.
Pożerać duszę i ucztować w ciemnościach.
Mów, głupcze.
Także GG,
To mi się bardziej podoba.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
moim zdaniem. Drugi pomnik zniszcz.
Na wszystkie
A, ty wchodzisz tymi demonami, mogłeś mówić. Musisz mówić.
A, dobra, nie idź, ja ci dosyłam już demony.
Wpadłeś.
prowadzę.
Ja ci dosyłam, bo ja nie zauważyłem. Myślałem, że ty od razu ze mną. O, czarną straż w ogóle jeszcze zaczął robić.
Przynoszę.
To już w ogóle. Masz 1000 krychy. 1000 kamienia.
Prowadzam.
Dobra, ja sobie znowu w środeczek wjadę kulturalnie.
Pożerać prowadzam. Pożerać duszę.
Przed tobą, panie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
I dobra, to miglicę sobie zbuduję.
Na każde twoje skinienie.
Na Tytana masz złota troszkę dla mnie?
Oddziały zostały...
Złota?
No.
W ciemnościach.
Badania zakończone.
Przynoszę cierpienie. A.
Ja go tam karam już, on musi teraz cofać na środek. Kolejna wieża.
Ręka, rzeź, dwa,
Badania zakończone.
Jeszcze tą wieżę zniszczę sobie.
rzeź wszystkich to spotka.
Najpierw zniszczę kulturalnie moździerz, tą wieżę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Odcinek drugie, ten zniszcz.
Dobra.
Sam jestem sobie panem. Na wszystkie wieki.
Drugi pomnik na dole.
Masz zbyt wielu ludzi.
Ręka sprowadzam.
Rozprowadzam swoje kłopoty.
Wszystkich do ręka. Przynoszę cierpienie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jest wieczny.
Patrz, i teraz popuszczaj górę. Zobacz, tam ma tylko kilkanaście szkieletów i ten.
Pożerać.
Ale te wieże ma wypełnione.
No i co z tego?
Wleć szkieletami w te wieże.
A, to.
Znaczy demonami.
Prowadzę zguba.
Rusz demony na naturalu mrocznego.
Już, już. To mam kilkanaście impów. Ja to w to impami wlecę.
Oddziały zostały zaatakowane.
Prowadzamy.
Nie niszcz tego, ja sobie to przejmę.
Na wszystkie.
To już jest po gierce, ja nie wiem. Masz kamienia, daj mi złoto i metal, ja chcę, daję ci po 1500 złota i krychy. Znaczy kamienia i krychy.
Twoje oddziały zostały
Daj mi złota,
Pożerać duszę.
zaatakowane.
jak możesz.
W ciemnościach.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, drugi pomniczek zniszczony.
Mów, głupcze.
Jeszcze te górniejsze. Dobra, to się bijesz, no GG. To już jest definitywnie GG.
Jest wieczny.
Dobra, to jakieś zmory zacznę robić, żeby mi się to spalało wszystko w miarę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tak.
Przynoszę cierpienie.
Nie mam kolejnego buffa już.
Pożerać duszę. Tować w ciemnościach.
Dla chaosu.
Pożerać duszę.
Dopiero teraz ten czar zrobiłem, szkoda go.
Tować w ciemnościach.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Przynoszę cierpienie.
No GG.
Zguba.
Mówiłem, tak coś przeczuwałem, że ten mroczny krasnal to niż coś właśnie sensownego mieć, to
Prowadzę. Sześć. Zguba. Prowadzę. Sześć. Zguba. Przynoszę cierpienie. Zguba.
Oddziały zostały zaatakowane.
Na wszystkie wieki.
Co teraz? Panie! Pełzam przed tobą, panie.
kamienia masz. <coughs>
Tak, 3000 mam.
Twoje oddziały
A i nie handlujesz dla mnie. O, ty panie. To tak to...
No teraz już wiesz.
Został pokonany.
A, no w sumie też.
Taka przewaga, że już się nie skupiłem na wydawaniu surfów.
Został pokonany.
No GG. No ładnie było.
Sprowadzam.
Nawet się nie spociłem.
Nie no, ja się starałem, robiłem co mogłem, ale to i tak nie było quality jakieś bardzo z mojej strony.
Nie no, ja nie mówię, że to była jakaś błaha gierka, broń Boże, że tu chłopaków lekceważę, żeby mnie nikt źle nie zrozumiał, bo chłopaki są dobrzy.
Tak, jakbyśmy im dali pole do popisu, no to by był problem.
Tak.
Jakby maszyny zestakowali, a tak to, że ciągle wchodziliśmy w kilku miejscach, to nie mogli dobrze się zestakować.
No. Ładnie. No, jakby tego hero dosyć szybko nie stracił, to podejrzewam, że mogłoby być dużo ciężej.
No, no.
Niedopatrzenie po prostu zashiftował pewnie i ja się obawiałem, że on coś tam właśnie będzie widział, będzie chciał spierdzielać, ale on o dziwo nie spierdzielał.
No to dziękujemy za uwagę.
Dobra.
Pozdrawiamy.
Ja też dziękuję bardzo.